Cześć, mam na imię Sylwia i zajmuję się kreowaniem wizerunku zapachowego. Dziś przygotowałam dla Was recenzję perfum The One Dolce Gabbana. Sam zapach jest niesamowity, ale zanim przejdę do zapachu, chciałam wspomnieć coś więcej na temat samego flakonu, gdyż jest zdecydowanie wart uwagi. Jest wykonany z ciężkiego, grubego szkła, bardzo starannie jest, jest wykonany. Ja z czystej ciekawości pozwoliłam sobie zważyć ten flakon zaraz po zakupie. Jest to siedemdziesiąt pięć mililitrów ta pojemność, która, którą trzymam w dłoni. I wyobraźcie sobie, że pełne siedemdziesiąt pięć mililitrów waży prawie pół kilograma. Także jeżeli lubicie nosić perfumy w torebce i jesteście fankami The One, nie proponuję brać siedemdziesiąt pięć mililitrów z racji tego, że przeciążycie się z pewnością. trzydzieści mililitrów będzie najbardziej odpowiednie. pięćdziesiątka też może sprawiać nieco problemów w użytkowaniu, także myślę, że trzydzieści mililitrów będzie optymalną pojemnością do torebki. Jeżeli jesteśmy już przy pojemnościach, warto wspomnieć, że The One występuje maksymalnie w pojemności jedynie siedemdziesiąt pięć mililitrów, więc jeżeli kiedykolwiek spotkaliście się albo spotkacie się z pojemnością stu mililitrów, to możecie mieć pewność, że jest to po prostu podróbka. Także bądźcie czujni, bądźcie uważni i nie dajcie się nabrać. Przejdziemy teraz może do rzeczy najprzyjemniejszej, czyli do samego zapachu. E, pachnie niesamowicie, tak jak już wspomniałam wcześniej. E, na początku czuć pewnego rodzaju świeżość dzięki mandarynce, bergamotce i liczi. Później ten zapach staje się nieco bardziej słodki za sprawą wanilii piżma. Może powiem w ten sposób. Ja na początku, kiedy ten zapach wyszedł, słyszałam bardzo dużo opinii. Te opinie zresztą się powielają na temat tego, że jest to bardzo duszący zapach, że te perfumy są ciężkie, że ciężko z nimi wytrzymać, że czasami nawet boli od nich głowa. Wiecie, jak jest naprawdę? Wszystko to zależy od naszego naturalnego zapachu ciała. To, w jaki sposób perfumy się z nim połączą, da efekt końcowy. Także jeżeli na przykład Wasza skóra ma tendencję do em, wybijania tych nut świeżych, tak na przykład jak moja skóra, to The One będzie pachnieć na Was em, subtelnie, ale trwale. Jeżeli z kolei jest odwrotnie, czyli Wasza skóra ma tendencję do wybijania tych słodkich nut, to zgodzę się z tym, że The One może być troszeczkę uciążliwe. I dlatego warto też przy aplikacji zmniejszyć ilość psiknięć. Swoją drogą większa ilość psiknięć zdecydowanie nie jest konieczna, dlatego że jest to niesamowicie trwały zapach. Dwa, góra trzy psiknięcia sprawią, że będziecie pachnieć dziesięć dwanaście godzin. Sprawdziłam to na sobie i sprawdziłam to na wielu innych osobach, także to jest fantastyczna sprawa i jest to zdecydowany plus dla The One ze względu na tą dużą trwałość.
Dlatego, że uważam, jeżeli na przykład już wydajemy kilkaset złotych na flakon perfum, to życzylibyśmy sobie, aby ten zapach został z nami jak najdłużej i nie musielibyśmy się, żebyśmy się nie musieli dopsikiwać co godzinę po ileś tam razy. I myślę, że The One zdecydowanie spełnia te kryteria, więc jeżeli zależy Wam na trwałym zapachu, to będzie dobra decyzja. Te perfumy mają w sobie coś, co jednocześnie wzbudza szacunek i podkreśla profesjonalizm, dlatego The One to będzie dobry wybór na jakieś spotkanie biznesowe. Jeżeli masz do podpisania ważny kontrakt, użyj dwóch psiknięć The One i efekt będzie gwarantowany. Myślę, że zrobisz z pewnością bardzo dobre wrażenie. Sam zapach jest bardzo ekskluzywny, już sama forma flakonu, jak i kolor złoty sprawia, że mamy takie przypuszczenia, że w środku musi być coś luksusowego, coś bardzo eleganckiego i tak, tak też jest. Sam kolor, kolor płynu doskonale tutaj współpracuje z całą resztą, więc myślę, że flakon jest takim dziełem ponadczasowym w tym wypadku i bardzo dobre posunięcie, jeżeli chodzi o tutaj projektanta tej butelki. Nie poleciłabym tego zapachu dla nastolatek. Możecie teraz, teraz zapytać dlaczego. Otóż mm, ja nie twierdzę, że nastolatki muszą pachnieć świeżymi kwiatuszkami, jakimiś niewinnymi zapachami, ale to jest tak charakterystyczny aromat, że on naprawdę potrzebuje odpowiedniej oprawy. Nie pasuje do, do jeansów, najlepiej sprawdzi się w jakiejś, przy jakiejś wieczorowej kreacji, przy kostiumie do pracy. Ewentualnie no, można użyć go też do jakiegoś takiego bardziej codziennego stroju, ale wydaje mi się, że dużo straci. To jest zapach, który ma naprawdę dużą e, siłę działania. Jakiś czas temu, m, mieszkając jeszcze w Anglii, przeprowadzałam badania na temat tego zapachu. Wybrałam jedną kobietę o przeciętnym typie urody, o raczej niskim statusie materialnym. Ona pracowała na kasie w jednym z londyńskich hipermarketów, więc nie zarabiała zbyt dużo. I ona sama siebie określiła jako no, taką niepewną siebie, posiadającą dużo kompleksów. Ubrana była klasycznie raczej, elegancko, ale skromnie, niezbyt wyróżniająco się. Co się później stało? Przypadkowe osoby prosiłam o to, aby wypowiedziały się na temat tego, jakie wrażenie sprawia na nich ta kobieta. Ważne jest też to, że kobieta ta stała na tyle blisko, że ci wszyscy respondenci, oprócz tego, że mogli się jej dokładnie przyjrzeć, to mogli ją też poczuć. Także to jest istotne. I wyniki tych badań okaza- okazały się zdumiewające, dlatego że ponad osiemdziesiąt procent respondentów odpowiedziała, że ta kobieta musi być na pewno bogata, musi być pewna siebie i prawdopodobnie zajmuje jakieś wysokie stanowisko w pracy, więc to jest rewelacyjna sprawa, jak zwykły zapach, sam zapach może zmienić postrzeganie drugiego człowieka. Tak to wszystko właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o e, trwałość, tak jak wspomniałam wcześniej, e, trwałość jest znakomita. E, I teraz taka wskazówka, jeżeli na przykład chcecie dać szansę temu zapachowi, ale mm, pierwsze spotkanie nie było zbyt pozytywne, to znaczy odrzucił Was e, swoją intensywnością, proponuję, abyście spróbowali sposobu e, rozpylenia mgiełki zapachowej, czyli e, wchodzimy sobie, mm, psikamy perfumy w powietrze, wchodzimy sobie w mgiełkę i dzięki temu te perfumy osiądą równomiernie na naszych włosach, naszym ubraniu, ciele i będziemy pachnieć subtelnie, ale trwale. Więc to jest taka wskazówka, spróbujcie, bo może się okazać, że no wtedy zapach będzie dla Was zdecydowanie bardziej znośny. Myślę, co jeszcze chciałam powiedzieć na temat tego zapachu. Chyba to już wszystko. Czyli biorąc pod uwagę całokształt, czyli wygląd flakonu, przeznaczenie, jak również trwałość i kompozycję zapachową, przyznaję The One mocne dziewięć na dziesięć punktów. Myślę, że to już byłoby na tyle. Dajcie znać, co myślicie o samym zapachu, czy kiedykolwiek mieliście okazję go poznać, albo może macie już go w swojej kolekcji, także dajcie znać w komentarzach na dole. I zapraszam serdecznie oczywiście do odwiedzenia mojego bloga, link znajdziecie pod spodem filmiku. No i do subskrypcji kanału, dlatego że będą się też pojawiać tutaj recenzje nie tylko zapachów damskich, ale również zapachów męskich. Więc panowie, zachęcam do subskrybowania kanału, dlatego że zdecydowanie warto. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.